Witajcie! Pierwszy blok w 2021 roku. Przeżyliśmy jakoś tego Sylwestra i mamy już 15 stycznia. Leci, leci, leci ten czas. Zrobiło się zimno. Przyszła do nas w końcu zima od niepamiętnych czasów. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Przyszła zima, ale co za tym przyszedł też mróz. Szczypie w uszy, szczypie w nos. Szczypie też naszą skórę. Skóra staje się sucha. Nie ma za dużo słońca. Jest taka matowa. I chciałam dzisiaj przedstawić Wam naszą turbo nowość, która jest... No, spodziewaliśmy się jej już od miesięcy i w końcu jest. Jest nasze serum z witaminą C plus E. Kto zna firmę Mary Kay, wie, że serum z witaminą C było już od jakiegoś czasu w różnych formułach. Najpierw to były ampułki, później to była tubka. Ale teraz mamy super nowość, bo jako jedyna firma to serum z witaminą C zostało uzupełnione o witaminę E. I produkt o tyle genialny, że ma w sobie, nie wiem czy już jest opatentowane, ale wiem, że ma być opatentowany wyciąg z białej fasoli. Dla kogo jest to serum? W zasadzie dla każdego. Na skórę pozbawioną blasku, na skórę z problemami, na popękające naczynka, na to, żeby właśnie przedłużyć jej nawilżenie. Dla wszystkich, dla każdego, dla każdego rodzaju skóry, niepotrzebnie czy sucha, czy przetłuszczająca się. Każda skóra potrzebuje specjalnej pielęgnacji, a to jest produkt dobry dla każdej skóry. Mówi się, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, ale tu mamy wyjątek.
Co jest też takiego fajnego w tym? Mamy tutaj taką miarkę, która nam pokazuje też zużycie. Zobaczcie, testuję ten produkt od tygodnia i tak naprawdę tylko troszeczkę widać zużycia. Zawsze do pielęgnacji przed nałożeniem kremu wklepuję sobie troszkę właśnie tego serum. Serum jest fajne, z pompką. Super, super się sprawdza. Naprawdę nawilża to moją skórę. Czuję, że nie jest właśnie taka matowa, że jest taka promienna. <laughs> Promienna skóra. Więc parę osób miało już u mnie okazję przetestować. Samo nakładanie jest bardzo przyjemne. Produkt bardzo skondensowany. Z mnóstwem dodatków, ale o tym może później. Ale biorąc pod uwagę warunki, jakie mamy, chciałam Wam też pokazać drugą nowość, nie nowość, bo jest już w firmie od dawna ten krem, ale ja go od niedawna użyłam i zaczęłam stosować ze względu właśnie na te warunki, na to zimno. To jest krem na dzień przedłużający nawilżenie skóry. Właśnie zimno, czy też ciepło, które mamy w mieszkaniu, grzejniki, powodują, że nasza skóra jest naprawdę przesuszona. Potrzebuje dodatkowego nawilżenia i zatrzymania tego nawilżenia. Tego, żeby ta nasza warstwa lipidowa naskórka mogła pracować. To jest właśnie krem dla takiej skóry. Przyznaję, że właśnie na ten czas, kiedy pojawił się mróz, zrezygnowałam z mojego ukochanego kremu na dzień z serii Time Wise i przeszłam właśnie na ten krem przedłużający nawilżenie skóry. Nie doceniałam go. Dla kogo jest też ten krem? Dla osób, które walczą z uczuleniami, ponieważ ma w sobie pantenon, ma w sobie składniki łagodzące skórę. Nie dość, że przedłuża nawilżenie, to też właśnie dla wszystkich, którzy z jakiegoś powodu tego Time Wise'a różowego nie mogą używać, których uczula, to jest właśnie krem dla nich. Potem wasza skóra naprawdę przez cały dzień będzie nawilżona i też lepiej będą się wszystkie inne zabiegi później wchłaniać. Czy to podkład, czy to właśnie później pudry. Polecam. Więc dzisiaj w zimowej scenerii krem i serum. Myślę, że testy wypadają super. Zapachy neutralne, bo to też czasem pytacie, jak z zapachami, jak z wydajnością. Jak wszystko, co Mary Kay, wydajność jest super, wystarcza na długo. Jeżeli jesteście zainteresowani innymi produktami albo chcecie przetestować czy krem, czy serum, zapraszam do kontaktu.
I już szykuję dla Was kolejne vlogi z naszymi kolejnymi nowościami, genialnymi, już Wam zdradzę, błyszczykami, które tak naprawdę od wczoraj są dopiero w sprzedaży. Więc zachęcam do subskrybowania, do obserwowania. Trzymajcie się cieplutko. Ja mykam jeszcze na sanki, <laughs> bo trzeba wykorzystać ten czas. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia. Pa!